Słuchajcie. Poczekaj, pokaż zegarek. Za dwie dwunasta idziemy pod stadion Rakowa, bo umówił się z nami Krzysiu Stanowski. Wziąłem mu rękawice. Zapytamy o Krzysia. Panowie, Krzysia Stanowskiego tu nie było? Krzysia Stanowskiego tu nie było?
Nic nam nie wiadomo na ten temat.
Czekacie? Czekamy razem.
A wy panowie też czekacie, nie?
Tak, tak, tak. Krzysiu na sparing umówił ze mną. Czekamy do pięciu po. Rewolwerowcy są punktualni, nie? Krzysiu. Nie pokazuj tam, gdzie jest. Ale nie wiecie, czy on jest w budynku, czy nie?
Ja przynajmniej go nie widziałem, nie wiem.
Okej.
U góry jakieś spotkanie widać?
Okay. Stanowski! Chodź, poszukamy jeszcze. Chodź, poszukamy. Stanowski!
U góry jest chyba.
Jest? Nie, no, albo tu wychodzi, no. Prawdziwy rewolwerowiec się nigdy nie spóźni. Pamiętaj.
Marcin, nie mogę uwierzyć, jaki ty jesteś głupi. Ty myślałeś, że ja naprawdę przyjadę do Częstochowy się z tobą bić. Ja się w ogóle do Częstochowy nie wybierałem. Ja jestem w Warszawie. Mam spotkania biznesowe z poważnymi, <laughs> z poważnymi ludźmi. Człowieku, tam nikogo nie ma. Od początku chciałem tylko i wyłącznie to, żebyś stał jak ten głupek na mrozie i czekał na walkę z gościem, który, nigdy, <laughs> który się nigdy w życiu nie bił. Przecież ja już ci mówiłem, że ty byś mnie zabił jednym ciosem. Ty byś pobił jakieś osiemdziesiąt pięć procent kobiet w tym kraju, więc mnie też byś pobił, <laughs> pobił. Ja nie będę do ciebie startował. Ja nie umiem się bić, człowieku. Natomiast to, że stałeś tam jak dureń pod tym budynkiem klubowym, <laughs> specjalnie wezwałem cię pod budynek klubowy, żeby jeszcze ktoś znajomy mi zdjęcie zrobił, jak tam będziesz tkwił. Czekaj jeszcze z godzinkę, przyjadę, będę o trzynastej, Marcin. Siemanko.